Harley Simmons. Siemanko. Ty wyglądasz kurde jak Wojtek Gola, nie? W Ballasach jesteś, o kurde, nie wiedziałem. Interesujące. No to wszedłem na Majestica.
Można do Ballasów zobaczyć.
Po raz pierwszy od roku. Fajna rodzinka to jest, powiedz mi.
To jest legalne.
Legalna?
Mam tam, dam ci rangę.
Spoko. To jest twoja, czy jakiegoś ziomka twojego?
Kolegi.
Okej.
Ej, chłopaki.
Co tam, mordko?
Co robicie?
A wiesz co, jeździmy sobie, bo ja tutaj dawno w śnie zimowym byłem.
Zjedźcie na pobocze, zjedźcie na pobocze, bo jak was
A nie chce nas poddać.
Wiem, wiem. Zdążyłem zauważyć. <laughs> Jeszcze coś pamiętam, nie? Z Majestica jakby w sensie, no. Ja jeszcze głupi nie jestem. Chyba, no.
Ciekawe, czy ktoś cię rozpozna na Ballasach.
Nie wiem, dawno mnie tu nie było. Siemano.
Siema.
Travis Scott, mogę zdjęcie?
Tam cicho bądź. O, sorry.
Travis Zone. A jest Travis Scott tutaj?
Nie ma.
Chciałem poznać ziomka.
Ty jesteś tym youtuberem?
Ja od dzisiaj mogę być.
Ja?
No.
Zależy jakim.
Ja cię kojarzę, ty jesteś youtuber.
Mnie imię.
No słuchaj, no parę osób mnie kojarzy na pewno, nie?
Ej, mordo, mordo, mordo.
Ale ja nie wiem, jak się nazywałeś.
Ja nie pamiętam, ale kiedyś dostałeś Skyline'a za free. Gościu.
I masz naboje.
Nagrałeś o tym film.
Jak bank robiłeś, ja pamiętam bank.
No tak, no.
To ty?
Tak.
Ale ja nie wiem, jak on się nazywa.
To ty, ale banger, kurwa.
Czekajcie, bo ja dawno tutaj... Nie, nie Drux, nie. Macie.
O, no właśnie.
No.
Wielki influencer.
Ej, bo mnie tu nie było 8 miesięcy, z PM 8 miesięcy, jak tu się na OC pisało? W czasie?
B.
Bo nie pamiętam. O, dziękuję, dobra. Ty panowie, to co robimy? Coś jakiś napadzik?
Jest teraz dealerka, ale nie, o 22:45 lecimy magazyny.
Magazyn leście? Okej, okej.
No.
Możemy coś ciekawego zrobić na odcinek, nie?
A na odcinek!
No jak?
Gościu.
Ej, ile teraz kosztuje krowa MK2?
Co? Chłopie, mnie się nie pytaj, mnie tu nie było 8 miesięcy, ja spałem 8 miesięcy, nie? Ja byłem chłopie na wakacjach. Jadę do sklepu, panowie, zaraz wrócę.
Okej, spoko, luz.
Jezu, się napieprzyć będą. Weź podjeźdź do tego, do... no tego sklepu, tego drogiego takiego, jak on się nazywał, nie wiem, sex shop.
Z ciuchami?
<laughs> Tak, z ciuchami, tego drogiego, nie? Nie pamiętam, Leopold, o, do Leopoldu podjeźdź.
No, teraz oni interior zmienili w środku i on w ogóle o wiele droższy jest.
On był chyba... Droższy, powiadasz?
Mm.
Damy radę.
Kiedyś to był drogi, a teraz to jest ten.
<laughs> Jeszcze droższy, powiadasz?
No.
Och.
Patrz, teraz tu jest, a wtedy był tam.
Faktycznie. Idę zobaczyć cenę.
Ale Do ekwipunku niech będzie gotówką i właśnie straciłem 182 tysiące z mojego konta, zostało mi 117. Siemano, Harley Simons. Dobra, lecimy do Ballasów. Kurde, fajne auto. Podoba mi się.
A to? Patrz, czekaj.
Pokaż, bo ty po auto pojechałeś jakieś, tak?
To.
Co? <laughs> Fiut mu ucięli. Dobra, zobaczę, jakie macie te auta w rodzince jeszcze raz. A, nie Marketplace. Jestem upośledzony, przepraszam bardzo. Możesz jechać w sumie na rodzinkę. Się przejadę.
Do domu?
Zobaczę. No, możesz podjechać do domu na przykład, no. Okej, co tu jest ciekawego, powiedzcie mi, Hanie. Co tu jest ciekawego? Ustawienia, transport, piąta, szósta, pierwsza, czwarta, pierwsza. No spoko, spoko myślę. Rzeczy, no fajne. Znaczy no, bywały lepsze, ale... O Jezu, jak mnie dawno tutaj nie było, aż mi się stare, dobre czasy spieprzaj, spieprzaj, spieprzaj.
Co można by było porobić?
Nie wiem, jedź na Ballasów na przykład.
O, wiem co.
Ja mam w ogóle bandaże, dieta bandażowa.
Czekaj.
Mam. Się od razu ule. Stary. Słuchaj, czy uważasz, że to jest tak dobre, żeby tam iść? Uważasz, że to jest dobry pomysł?
A nie?
Naprawdę? Powiem ci tak, to jest zajebisty pomysł, idziemy tam. Da się tu walić konia?
A ktoś tu jest.
Idź, zagadaj. Dawaj.
Halo?
Ja pierdolę, ale gadka. Dobra, jedziemy. U, rybki.
No.
Dobra, a tu coś jest? Nie ma nic, ale scam. Myślałem, że coś tu będzie, a tu nic nie ma. Scam, scam, po prostu kurde scam.
No.
Ale zajebiście te neony się odbijają. Ło.
Pasy pod J.
Okej, pamiętam. I to jeszcze pamiętałem. Tylko zawsze zapominam zapinać pasów i to jest mój minus, nie?
Mhm.
Jakby no.
No, po odcinkach wiem, dlatego ci...
<laughs> Tak, dokładnie, nie?
Ty, można w sumie gdzieś wlecieć. Tak, autem. Na przykład no ten, do Sangu czy gdzieś.
Nie, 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 nie ma opcji. Ja nic nie robię takiego, chłopie. Nie mam ochoty dostać
Ale ty nic nie dostaniesz, bo jesteś tym.
Dostanę. Zawsze się dostawało. Z tego co pamiętam.
Pasażerem jesteś. Powiesz, że AFK byłeś i nic nie dostaniesz.
A potem tam odcinek, nie? <laughs>
<laughs>
Jakby, no...
Ale oni nie mogą sprawdzać, oni mogą tylko z forum. Ich nie obchodzi, co jest, to jest wtedy jakby OOC.
Tak? Aha. No ale... Nie wskakuj na sam, wróć się na Ballasów, pogadamy sobie z nimi. Fajnie będzie, mówię ci. O, ale tu mam ścinki, dziwne, bo mam dobry komp, a mam tu ścinki.
Gdzie no?
Blablabla. Dobra, kręcimy. Uwaga, proszę państwa, co? No i mnie przesunął, słyszę.
A jak nie masz miejsca w ekwipunku, a wypadnie ci ciuch, to kasę ci daje.
Tak?
No.
Pa, auto będzie. Dupa.
Ej, ziomek.
Co tam?
YouTuberem jesteś.
No.
Co?
Co?
Ty na YouTube'a nagrywasz?
Nie, ja nie, nie.
Co?
Musieliś mnie z kimś pomylić. To nie jestem ja, niestety.
Masz do Ballasa. Ale to nie on.
Co mówię?
To jest jakiś ten.
Ale to nie jestem ja.
Czy jak? To jesteś...
Nikt go nie zna.
To nie jestem ja, człowieku. Ja to, ale kto? Z kim? Bo ja w sensie jakby wiesz, no ja jakby dopiero tutaj wszedłem. Ja założyłem sobie kiedyś tutaj, przeleciałem na wyspę parę lat temu i dopiero teraz, wiesz, sobie zacząłem tutaj chodzić, nie? Jakby w sensie, nie wiem, to nie ja, to nie ja.
Nie no, identyczna maska.
No to nie ma.
A, bo ja tamtego, wiesz, lubiłem i sobie taką samą maskę kupiłem, nie? Bo kiedyś tam z nim chodziłem.
Chłopaki, chłopaki,
Znaczy, on mnie podrywa.
No.
macie coś poratować na odkute?
On mnie podrywa, no. Dobra, spieprzamy, idziemy okradać ludzi z pieniędzy, ale fajne auto, mogę je wziąć?
Idziemy zabierać biednym, a rozdawać bogatym.
Reguły. Tak. Mogę to otworzyć? Nie mogę.
A dasz na transport?
No dam.
To daj za $100.
Masz.
Wiesz, on ci auto da?
Dzięki.
Proszę. Dobra, lecimy dalej. Let's go.
On ci auto da. On nagrywa odcinek, że auto rozdaje. Idź go poproś.
Cicho bądź, kur...
Szybko, musisz go dotknąć. Dawaj, szybko.
Nie dotykaj mnie, ja nie pozwalam na to.
Ja też chcę auto.
Dasz?
Proszę mnie nie dotykać. Ja jestem nie...
Dawaj, szybko.
No.
Do rodziny?
Co?
Spieprzaj.
Sorry, sorry, sorry.
Luzik. Oj, moja dupa.
Żyjesz?
Dupa mnie swędzi.
Do rodziny? Do rodziny?
Idziemy.
To po.
Weź go i spieprzamy stąd, bo ja za chwilę wylewu dostanę.
Dobra.
Dobra, bajo.
Czekaj, stój tu.
Miło było. Idę z tobą, ja się boję, kurwa. On mnie goni, on mnie goni, on mnie goni, on mnie... Ludzie, pomocy, pedofil, pomocy.
Dodaj do rodziny.
Dawaj go, ej, zawiesimy... Cio, zawiesimy go do ballasów i powiemy, że nas chłopie goni przez cały czas i nas nęka.
Ty.
Dawaj.
Nie, bo oni mu nic nie zrobią. Mam lepszy pomysł. Same go
Zrobią, uwierz mi, że zrobią. Uwierz mi, proszę cię, oni mnie znają i zrobią mu coś. Ej, panowie, jest sprawa.
Ej, dodaj go do rodzinki.
On mnie cały czas gonił i mnie chciał coś zrobić.
Macie my.
Proszę go ogarnąć, bo mnie denerwuje. Zrobią, uwierz mi, że zrobią.
Same go
Uwierz mi, proszę cię, oni mnie znają i zrobią mu coś.
Odcinek jest.
Uważaj, chłopie, Harley jakieś.
Dobra, wysadź go gdzieś tutaj po prostu.
Ty, a wy odcinek nagrywacie?
Tak, tak.
Ej, a umiesz latać czy nie? Umiesz latać?
Wow.
Umiesz?
Nauczę cię, okej?
Pardon?
Mogę czy nie? Wysadzę go z auta zaraz. Zobaczymy, czy latać umie.
Ale jak? Co chcesz zrobić?
Mówisz, że umie. Wyrzucę go z auta, zobaczymy, czy latać umie.
Spoko, to ja go mogę. A nie, to ja nie mogę, ty możesz.
Wiesz, że lecisz. Pa, pa.
Pa.
Nie, nie umie.
My się tydzień nie widzimy, unikamy tłumów jak ja benzodiazepiny. Lewe interesy, ale ciężko z tego